Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Jesteśmy w miejskiej serwerowni, w takim informatycznym centrum miasta. To właśnie tutaj, w Centrum Przetwarzania Danych, spotkaliśmy się, aby przedstawić Państwu szczegóły i harmonogram prac związanych z kolejnym etapem realizacji wielkiego projektu e-usług w naszym mieście. Szanowni Państwo, a o szczegółach, o korzyściach płynących z e-usług oraz harmonogramie prac opowiedzą nam dzisiejsi goście. Witam serdecznie, razem z nami zastępcę prezydenta miasta, panią Elżbietę Gralec.
Dzień dobry.
Witam serdecznie panią Ilonę Matys, przedstawiciela firmy Infover, głównego wykonawcy projektu. Jest z nami również pani Marta Woźniak, dyrektor Centrum Usług Wspólnych Urzędu Miejskiego w Starachowicach. Jest z nami również Sebastian Krawczyk, koordynator projektu. Oddaję głos w takim razie naszym gościom i zapraszam do szczegółów.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Będę miała przyjemność opowiedzieć na temat kolejnego etapu realizowanego przez Gminę Starachowice projektu dotyczącego zwiększenia dostępności e-usług w mieście Starachowice. Istotna informacja dotycząca tego projektu to to, że Gmina Starachowice uzyskała dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na realizację tego projektu kwotę ponad 13 milionów złotych. Również dofinansowanie uzyskaliśmy z programu Cyfrowa Gmina. Jest to dofinansowanie ponad 1 milion złotych. Jeśli chodzi o korzyści płynące z realizowanego projektu, proszę Państwa, w obecnych czasach najistotniejszą kwestią jest bezpieczeństwo. Rozwój e-usług i realizacja tego projektu na terenie miasta pozwoli właśnie zabezpieczyć nam bezpieczeństwo przepływu danych i bezpieczeństwo informacji, które są przetwarzane przez Urząd Miejski w Starachowicach oraz przez wszystkie jednostki gminne. Projekt realizowany jest przez jednostkę budżetową Urząd Miejski, przez nasz zespół informatyczny i mam nadzieję, że wprowadzenie wszystkich usług realizowanych w ramach tego projektu przyczyni się do tego, że mieszkańcy będą mieli lepszą możliwość korzystania z danych, które przetwarzane są przez Urząd Miejski i jednostki. Będą mieli większy i lepszy dostęp do kontaktu z urzędem, z jednostkami budżetowymi I mam nadzieję, że projekt ten usprawni funkcjonowanie przepływu danych w naszym mieście. Teraz
Dzień dobry, Sebastian Krawczyk, koordynator projektu. Chciałem tutaj opowiedzieć króciutko, bo już projekt był wiele razy, można powiedzieć, że przez Państwa upubliczniony. Realizujemy dosyć dużo skomplikowane zadanie polegające na modernizacji, można powiedzieć, tutaj wszystkich usług informatycznych pod kątem takim, aby Państwo otrzymali usługi, czyli otrzymali usługi, które są dostępne przez internet, łatwo dostępne w sposób mobilny, tam gdzie jest internet. To na tym nam najbardziej zależy, żeby Państwo do swoich usług, do kontaktu z urzędem mieli dostęp wszędzie, niekoniecznie odwiedzając urząd. To tak w skrócie można powiedzieć, to clue projektu. Natomiast jeśli chodzi o techniczne sprawy, znajdujemy się właśnie w obiekcie. Jest to serwerownia główna. Ona została wybudowana już wcześniej w jednym z etapów. W tym momencie obecnie wykonujemy etap związany, czyli kolejny etap e-usług związany z przebudową sieci w obiektach miejskich. Wykonawca, firma Infover, podpisała umowę 18 kwietnia. Jest to wartość ponad 4 miliony złotych zadania. Modernizujemy sieci we wszystkich szkołach, we wszystkich właśnie obiektach oświatowych, we wszystkich placówkach pozaoświatowych, po to, żeby standard właśnie spełniania, można powiedzieć, ten usług był jednolity w całej gminie. I tutaj wykonawca dodatkowo, można powiedzieć, że oprócz tej przebudowy sieci robi takie też bardzo ważne zadanie techniczne związane z budową trzonu sieci, takiego bezpieczeństwa, można powiedzieć, dla całej gminy. Jest to bardzo skomplikowane i bardzo odpowiedzialne zadanie, bo na tym, można powiedzieć, będzie się opierać całe bezpieczeństwo. I ostatni element jest to telefonia cyfrowa, która również będzie wdrażana w 34 obiektach, tam gdzie właśnie będą przebudowane sieci. No, skala jest dosyć duża, dla wykonawcy jest to 6 miesięcy bardzo ciężkiego, intensywnego działania. Jest to prawie 65 tysięcy metrów okablowania. Jest to wdrożenie urządzeń bezpieczeństwa we wszystkich tych obiektach, właśnie spełniających jeden standard też zarządzania, taki można powiedzieć bardzo nowoczesny na dzień dzisiejszy, taki naprawdę XXI wiek. Są to urządzenia bardzo wysokiej klasy, będą po prostu stanowić właśnie tutaj, można powiedzieć, podstawę dla następne lata, można powiedzieć, dla funkcjonowania sieci.
Dzień dobry Państwu, Ilona Matys, dyrektor do spraw zamówień publicznych w firmie Infover. Jest nam niezmiernie miło, iż po raz kolejny możemy uczestniczyć przy realizacji projektu mającego na celu usprawnienie funkcjonowania urzędu oraz jednostek organizacyjnych. Tak jak już mówiłam, po raz kolejny jest to nasz drugi projekt. 2 lata temu uczestniczyliśmy przy realizacji tak ważnej inwestycji, jakim jest była budowa serwerowni. W tym właśnie budynku dzisiaj, w tym miejscu się właśnie dzisiaj znajdujemy. Obecnie w ramach tego projektu mamy za zadanie modernizację sieci LAN w jednostkach organizacyjnych i w Głównym Urzędzie, jednostki tutaj szkoły, przedszkola, biblioteki, ale przede wszystkim mamy za zadanie dostarczyć system telefonii VoIP-owej i w tym zakresie dostarczamy nasze autorskie rozwiązanie, oprogramowanie system telekomunikacyjny VoIP o nazwie Lincall, właściwie platforma komunikacyjna audio-wideo Lincall. I z wdrożenia systemu telefonii VoIP niosą jakby się trzy korzyści, najważniejsze trzy aspekty. Po pierwsze, poprawa jakości obsługi mieszkańca. Osoba dzwoniąca do urzędu poprzez system interaktywnej zapowiedzi jest bezpośrednio łączona do osoby, która posiada właściwe kompetencje do rozpatrzenia naszej sprawy. Po drugie, można powiedzieć, że ta jakość jest dosłownie jakby słyszalna, ta poprawa tej jakości, ponieważ rozmowy są w jakości HD. Drugi aspekt to są oszczędności. I poprzez wdrożenie naszej telefonii VoIP-owej Lincall usługi, jakby koszty ulegają znacznemu zmniejszeniu, koszty usług telekomunikacyjnych. Dzięki temu pozyskane oszczędności samorząd może wykorzystać na inne ważne cele dla mieszkańców. I o trzeci, najważniejszy aspekt, o którym mówiła również pani prezydent, to jest bezpieczeństwo, tak ważne w dzisiejszych czasach. I tak wdrożenie naszego systemu zabezpiecza wszelkie kanały komunikacji w urzędzie i jednostkach organizacyjnych, kanały audio-wideo. Wszelkie połączenia wykonywane w ramach systemu są szyfrowane. System telefonii VoIP jest zgodny z polityką cyberbezpieczeństwa. Na koniec chciałabym tutaj jakby zaznaczyć, że projekt realizujemy wspólnie z naszym partnerem, firmą AB System z Krakowa, który odpowiada za dostawę infrastruktury sieciowej. Bardzo dziękuję.
Dzień dobry, Szanowni Państwo, Marta Woźniak, Centrum Usług Wspólnych, czyli obsługa IT naszych jednostek gminnych. Jeśli chodzi o konkrety, już prace techniczne związane z nowymi sieciami wewnątrz jednostek się rozpoczęły. Jesteśmy na etapie realizacji w filiach bibliotek miejskich. Lada moment wykonawcy wejdą również do oddziałów Centrum Usług Wspólnych, Centrum Usług Społecznych. Natomiast Jeszcze przed końcem roku szkolnego będzie można zetknąć się z pracami wykonywanymi w naszych szkołach, a później przedszkolach. Chcemy wykorzystać okres wakacyjny na to, żeby dzieciaki, wracając w nowym roku szkolnym, mogły korzystać już z pewnego i bezpiecznego dostępu do internetu w salach lekcyjnych. Będzie się to wiązało z niewielkimi utrudnieniami dla realizacji procesu dydaktycznego, ale myślę, że mieszkańcy podejdą, rodzice podejdą do tego ze zrozumieniem, ponieważ zależy nam na tym, żeby dzieciaki w szkołach i przedszkolach korzystały w maksymalny sposób z tych wszystkich udogodnień, jakie niesie nam teraz postęp cywilizacyjny, zwłaszcza w dziedzinie IT. Kolejnymi krokami będzie modernizacja sieci i wdrożenie telefonii VoIP w urzędzie, więc myślę, że Państwo jako mieszkańcy już na jesieni będziecie mogli, dzwoniąc do urzędu, spotkać się z nowymi zapowiedziami, z nowymi funkcjonalnościami. System ma takie możliwości, że w przyszłości jest opcja udostępnienia również wideokonferencji. Otwieramy się na nowoczesność, otwieramy się na świat tak, żeby nasi mieszkańcy, mieszkańcy Starachowic byli bliżej nas, bliżej urzędu. Nowa platforma w tym momencie jest w fazie testów, ale przykładowo mieszkaniec po zalogowaniu się w sposób bezpieczny za pomocą połączenia z węzłem krajowym, czyli tak jak loguje się na ePUAP, będzie mógł zobaczyć wszystkie swoje należności wobec gminy, będzie mógł zobaczyć, ile ma do zapłacenia podatku, opłaty za odpady komunalne, jaki jest termin. Co więcej, będzie mógł, tak jak w sklepach internetowych, dokonać tej płatności za pomocą platformy płatniczej i niemal w czasie rzeczywistym urząd dostanie informację, że należność została zapłacona. Będzie mógł przejrzeć sobie historię wszystkich swoich wpłat, historię wszystkich swoich należności, podatków do 5 lat wstecz, no i również na przyszłość. Jeśli chodzi o usługi edukacyjne, to już się dzieje. Jest dziennik elektroniczny, gdzie rodzice mogą sobie podejrzeć wszystkie osiągnięcia ucznia, wszystkie informacje związane z edukacją ich dzieci. Mogą podejrzeć wszystkie opłaty za przedszkole. Będzie można również dokonać rezerwacji miejsc, biletów na różne imprezy miejskie. Będzie można zapisać się na zajęcia prowadzone w Parku Kultury. To wszystko będzie dostępne z jednej platformy, z jednego tak zwanego e-bomu, który będzie pełnił funkcję również takiego Takiej bezpośredniej możliwości podejrzenia swoich spraw, które są już prowadzone, postępowań administracyjnych o wydanie przeróżnych decyzji, ale również losów, dalszego losu wszelkich pism, które urzędnik rozpatruje, które pochodzą od naszych mieszkańców.
Dla osób głuchoniemych to, tak jak mówię, standard 2.1, czyli WCAG 2.1, jest to po prostu, czyli chodzi o kontekst wyświetlania strony w wysokim na przykład kontraście, z usprawnieniami takimi, żeby osoby niesłyszące mogły po prostu odebrać, że tak powiem, treść bezpośrednio ze stron internetowych.
Standard WCAG 2.1 zakłada również takie zbudowanie każdego portalu, każdej strony, żeby ono mogło być, żeby strona, jej zawartość mogła być w sposób bezproblemowy odczytywana przez oprogramowanie, które jest dedykowane dla takich osób z dysfunkcjami, którego one najczęściej używają. Są to albo aplikacje na telefon, albo urządzenia. Nasze strony, nasz portal e-BOM będzie w 100% kompatybilny technicznie, więc osoba z przeróżnymi dysfunkcjami, jej aplikacja, jej oprogramowanie dogada się z naszym portalem, więc ona otrzyma tak jakby ten sam zestaw informacji, ten sam zestaw treści, który otrzymałaby osoba pełnosprawna.
W tym wypadku akurat to zaprojektowaliśmy system tak, żeby strona była responsywna, czyli strona dostosowała się do wszelkich urządzeń komórkowych, właśnie niezależnie już od platformy, bo wiemy, że tych platform jest bardzo dużo, modeli telefonów czy producentów telefonów, którzy czasami nie są kompatybilni ze sobą, jeśli chodzi o oprogramowanie, więc tutaj postawiliśmy na responsywność, czyli strona internetowa będzie automatycznie dostosowana do urządzeń mobilnych.
Jeśli chodzi o finansowanie, głównym źródłem finansowania tego projektu jest Regionalny Program Operacyjny i tutaj wartość projektu, na którą złożyliśmy wniosek aplikacyjny, opiewała pierwotnie na kwotę ponad 15 milionów złotych, natomiast w związku z różnymi wystąpieniami o zwiększenie wartości jest to wartość około 17 milionów złotych. Natomiast wartość dofinansowania to jest 13 milionów złotych. I równorzędnie realizujemy projekt kompatybilny do projektu e-usług w ramach cyfrowej gminy, która stanowi uzupełnienie naszego projektu e-usług. I tam dofinansowanie wynosi ponad 1 milion złotych. Chciałam również Państwu dodać, że projekt jest realizowany od 2018 roku. To jest ostatni rok realizacji projektu. W nowej perspektywie finansowej są środki kierowane i dedykowane właśnie na rozwój e-usług i na pewno jeśli będą potrzebne dodatkowe funkcjonalności tego programu, będziemy starać się o to, aby ten projekt został rozbudowany i dostosowany do zapotrzebowania, jakie będzie płynęło od mieszkańców. Także dziękuję.